Jak zaktualizować stawki V A T towarów wynikające z tarczy antyinflacyjnej dwa zero w Subiekcie G T? W celu skorzystania z kreatora zmiany stawek konieczna jest wersja jeden siedemdziesiąt programu oraz aktywny abonament na ulepszenia. Aby uruchomić kreator, będąc w kartotekach towarów i usług, należy wybrać górne menu Narzędzia, kreator zmiany stawek podatku V A T. W pierwszym kroku dostępny jest krótki opis działania kreatora. Można również przejść do artykułu e-pomocy opisującego szczególne przypadki związane ze zmianą stawek. Po kliknięciu Dalej pojawi się okno kreatora, w którym należy dodać towary, dla których będzie zmieniana stawka V A T. Można tego dokonać, korzystając z pola Dodaj, wpisując nazwę towaru. Dostępny jest też hiperlink Dodaj zbiorczo, który oferuje znacznie szersze możliwości wyznaczenia towarów do aktualizacji. Między innymi dostępny jest filtr z kodem C N, który umożliwia wskazanie zakresów kodów i wykorzystanie do tego zaawansowanych masek. Podczas definiowania listy towarów do zmiany należy zawęzić ją do towarów, które docelowo będą miały tą samą stawkę V A T. W kroku Zmiana stawek V A T należy określić nową stawkę podatku V A T oraz sposób wyliczania cen w kartotekach towarowych. W tym miejscu można zdecydować, czy po zmianie stawek V A T w asortymencie program powinien wyliczyć nowe ceny netto z zachowaniem cen brutto, czy też dostosować ceny brutto bez zmieniania cen netto. Przeliczenie cen zostanie wykonane dla wszystkich zdefiniowanych w systemie poziomów cen. Kliknięcie Wykonaj w przypadku powodzenia aktualizacji stawek i cen wyświetli status OK w kolumnie Z, stan zapisu. Kliknięcie w przycisk Zakończ spowoduje zamknięcie okna kreatora. Działanie kreatora nie jest ograniczone, w związku z czym możliwe jest jego wielokrotne uruchamianie.